I have a dream, that's all I need.
Słuchajcie, jestem Rost, a w tym oto materiale przedstawię wam drzewo genealogiczne zadymiarze, czyli pokażę wam, jak wyglądają relacje między naszymi awanturnikami. Stworzenie tego odcinka zajęło mi, no, dosyć sporo czasu, bo relacje między wszystkimi zadymiarzami, zebranie tego do kupy, żeby to wszystko ładnie wyglądało, trochę naprawdę zajęło, więc mam nadzieję, że docenicie to łapeczką w górę. Jak jesteście nowi, to klikajcie w suba, klikajcie w ten czerwony guzik na dole, aby stał się szary. No i przypominam, że trwa obecny konkurs. Do wygrania jest 10 karnetów zadymiarskich. Rozdawane one będą w formie gift cardów na 50 zł Pace of Carda, czyli będzie można sobie za tego Pace of Carda kupić gemy, a za gemy karnet. Aby wziąć udział, wystarczy zostawić publicznego suba, publicznego przypominam, na dole w opisie macie poradnik, jak ustawić publicznego suba, jak nie wiecie, na kanale moim oraz pozostałych organizatorów, linka do nich, do pozostałych organizatorów macie na dole w opisie, więc serdecznie zapraszam. A teraz zaczynajmy nasze drzewo genealogiczne, które jest naprawdę duże, bo od ostatniego filmu, no, doszło nam trochę zadymiarzy, więc drzewko się rozwinęło. Żeby było łatwiej wam to zrozumieć i żeby nie pogubić się, podzieliłem sobie wszystkich zadymiarzy na klasy, klasy tak jakby postaci, typu właśnie magiczni, roboty, zwierzęta i tak dalej. Także zaczynajmy. Zaczniemy sobie od rodziny Junkerów, o której już pewnie słyszeliście na mojej serii z fabuły Brawl Stars, jeżeli nie, to zachęcam do obejrzenia. A więc tak, zaczynamy od Dynamike'a, czyli prawdopodobnie najstarszej osoby w ich rodzinie. Mówię prawdopodobnie, bo kto wie, być może dojdzie jeszcze jakiś zadymiarz. A więc tak, jest to taki typowy dziadek, najstarsza osoba w rodzinie, jest chemikiem, szalonym naukowcem i w ogóle jest osobą, no, świrniętą, ale to z uwagi na jego wiedzę i z uwagi na to, że jest już trochę, no, w podeszłym wieku. Natomiast ma on córkę. Jego córką jest Pam. Pamka ma dzieci, a tych dzieci jest całkiem sporo, także słuchajcie uważnie. Jeżeli chodzi o męża Pam, to tutaj najbardziej pasowałby mi ze wszystkich zadymiarzy Bull, ponieważ po pierwsze wygląda podobnie do niej, więc no, pasują do siebie, a po drugie mają moce, które są tak jakby trochę ze sobą związane, ponieważ ona leczy, a on zadaje duże obrażenia na blisko. Z uwagi na ten fakt można powiedzieć, że się uzupełniają, a po drugie, i w sumie też bardzo ważne, wyglądają naprawdę podobnie, nawet podobne fryzury mają, więc według mnie nie ma lepszego partnera dla naszej Pamki niż właśnie Bull. Przejdźmy teraz do ich dzieci, bo ich też jest całkiem sporo. Jeżeli chodzi o ich dzieci, to mamy tutaj Kolcika oraz Jessie. A wracając sobie do Bulla, to on jest w gangu. W gangu zadymiarzy, których widzieliśmy po pierwsze na ekranach, z które Supercell nam pokazywał, po drugie widzieliśmy na jakichś tam Brawl Talkach, na innych też właśnie filmach zwiastunowych z grą, a mianowicie do gangu z Bullem przynależy Bibi oraz Crow.
Czyli dwie postacie, o których na pewno słyszeliście. Natomiast jeżeli chodzi o relację Pam, to możemy powiedzieć, że prawdopodobnie przyjaźni ona się z Poco, ponieważ mają podobne moce, które uzdrawiają i być może są właśnie jakimiś współpracownikami, czy też przyjaciółmi, no bo wiecie, podobne zawody, więc prawdopodobnie ze sobą jakiś kontakt mają. Dalej, przechodząc do Colta, możemy stwierdzić, że prawdopodobnie przyjaźni on się z Brockiem oraz umawia się z Shelką, do której według mnie naprawdę pasuje. A jeśli chodzi o Jessie, to ona niestety nie ma swojego partnera, ale ma przyjaciółkę i według mnie przyjaciółką naszej Jessie jest właśnie Penny, która również tak jak ona ma wieżyczkę, no i dosyć podobne ataki. I tak według mnie wygląda rodzina Junkerów. Przejdźmy teraz do robotów, ponieważ roboty są z nimi związane, a mianowicie rodzina ta przyczyniła się do ich zbudowania, także słuchajcie uważnie. A więc zaczynamy sobie od Rico. Ricocheta, który został zbudowany przez Jessie i prawdopodobnie zaprojektowany przez naszego Colta, który, jak wiecie, jest bardzo mądrą osobą i szeryfem miasta. Związany jest on oczywiście z 8-bitem, który również jest przez nich zbudowany i również jest przyjacielem Rico, z tego co możemy się domyślać. Do tego mamy jeszcze Daryla, który również jest zbudowany przez tą oto rodzinę i mamy oczywiście Karla i kogo tam jeszcze mamy? No zgadujcie, zgadujcie w komentarzach, zobaczymy, czy wiecie. Tak jest, kochani, mamy jeszcze Ticzka, no bo Ticzek też oczywiście musi być przez nich zbudowany. No i jeszcze na sam koniec zbudowana jest jeszcze jedna postać, ale do niej zaraz przyjdziemy, bo jeszcze między tymi postaciami, tymi robotami są jakieś relacje. Jeżeli ktoś jeszcze nie zaczaił tej kwestii, dlaczego roboty są budowane przez nich, no to głównie z uwagi na fakt, że Jessie jest świetnym inżynierem i potrafi stworzyć naprawdę wszystko. Dlatego też uważam, że ona stworzyła wszystkie roboty, które znajdziemy w naszym Brawlu. Oczywiście, nie sama, przy każdym robocie ktoś jej mógł pomagać, ale stworzyła je wszystkie, tak czy siak. Jeżeli chodzi o relacje między robotami, to nie mamy tutaj żadnych wiadomości, że są ze sobą pokłócone, czy że mają ze sobą jakąś wojnę, więc prawdopodobnie wszystkie są ze sobą po prostu zaprzyjaźnione. Na końcu nasza Jessie stworzyła postać wraz z naszą Rosą i stworzyła tu postać Kiełka. O nim tutaj teraz będziemy sobie trochę rozmawiali, no i przejdziemy teraz do kolejnej kategorii, bo roboty już wszystkie omówiliśmy, do kategorii roślin. A właśnie, tak sobie teraz przypomniałem, że zapomniałem powiedzieć o jednej postaci, także teraz tutaj wam mówię. Jeżeli chodzi o umarłych, to prawdopodobnie Mortis i MZ są ze sobą związani, ale nie, że jakiś związek, tylko prawdopodobnie to jest jakaś rodzina odległa czy coś tego typu, no bo w sumie są do siebie podobni, tylko ona jest zombie, on jest wampirem, ale tak czy siak o tej rzeczy zapomniałem wam wcześniej powiedzieć, więc mówię teraz. A wracając do roślin, zacznijmy sobie od naszej róży, od naszej Rosy. Jeżeli chodzi o związki, to według mnie róża może mieć maksimum jeden związek i tylko i wyłącznie według mnie pasuje do niej, no w sumie nie, tak jak myślę teraz, to nawet dwie postacie. Może być w związku z El Primo, ponieważ oboje są do siebie podobni z uwagi na fakt, że no wiecie, pięściarze, a po drugie może mieć związek z Crowem, ponieważ jeżeli byłaby z Crowem, to w sumie by wyjaśniało tworzenie się takich postaci ala zwierząt i roślin. No wiecie, zwierzęta i rośliny, natura, wszystko to ze sobą jest powiązane. Jak myślicie, jest z El Primo czy Bo? Dawajcie znać na dole w komentarzu, jestem ciekawy, jak wy myślicie. My tutaj sobie rozważymy te dwie kwestie. Jeżeli była ona by z Bo, to wyjaśniałoby w sumie ich dwójkę dzieci, a mianowicie Nitę i Leona, którzy są zwierzętami, a wiecie, zwierzęta, natura, już o tym wam wspominałem. Zresztą nasza Rosa ma też tak jakby swoje stworzone dzieci, a mianowicie Spike'a, którego ożywiła, czyli kaktusa. Do tego ma jeszcze Kiełka, którego również ożywiła, ale on się nie umiał poruszać, więc ciało jest stworzone by Jessie, dlatego ona też tutaj była z tym związana. I według mnie prawdopodobnie, jeżeli chodzi o naszą Różę, to przyjaźni ona się z Jessie, no bo skoro tworzyli razem Kiełka, no to prawdopodobnie są dobrymi przyjaciółkami. I znowu mi się coś przypomniało, kochani. Jeżeli chodzi o rodzinę Junkerów, to prawdopodobnie według mnie może tam należeć jeszcze Piper. Piper, która według mnie może być taką ładniejszą siostrą naszej Pamki. To jest moja teoria, a wy jak sądzicie? Dajcie znać tam na dole, a my przechodzimy teraz dalej do tych roślin. Jeżeli sobie weźmiemy pod uwagę, że Rosa jest naszym El Primo, to według mnie nie mają żadnego dziecka, ale jeżeli już mamy mówić o jakichś dzieciach ich, no to może być Spike i właśnie nasz Kiełek, którzy nie zostali, no, urodzeni, tylko po prostu stworzeni. Dobra, jeżeli chodzi o rośliny, to myślę, że na tyle. Przejdźmy teraz do rodziny, a właściwie kategorii naszego El Prima, czyli Meksykanów. Tak jest. El Primo, jak dla mnie, wygląda jak stuprocentowy Meksykanin. Jego kuzynką może być Szelka, która również na taką Meksykaneczkę, tak to się mówi, wygląda. I do tego, jeżeli chodzi o meksykańskie klimaty, to tutaj bym zaliczył sobie jeszcze Poco. O Poco już mówiłem wszystko, więc jego tutaj sobie ominiemy. O Shelly w sumie też już wszystko mówiłem, więc ją też pomijamy. I tym właśnie sposobem przechodzimy do kolejnej kategorii, czyli idziemy w kierunku Bo, czyli do zwierząt. A więc tak, według mnie Bo może być przyjacielem lub wrogiem kruka, no bo wiecie, kruk, orzeł, no hello, ptaki, ale kruki i orły często się ze sobą w różnych bajkach czy też w filmach kłócą i nie są najlepszymi przyjaciółmi, więc być może są po prostu swoimi wrogami. Lecz oni prawdopodobnie mogą mieć jeszcze jednego kolegę, a mianowicie naszego Bulla, do którego teraz wracamy, ponieważ jak wiecie, no Bull jest bykiem, więc hello, jakiś związek z nimi musi mieć. I być może nasz Bull jest jakimś bratem naszego Bo, bo jeżeli przyjrzymy się tym postaciom, to gdyby Bull poszedł na dietę, no to wyglądałby dosyć podobnie do naszego Bo. Jeżeli chodzi o Crowa, to więcej o nich informacji nie mam, więc sobie go już pomijamy i przechodzimy do naszego Leona. A więc tak, prawdopodobnie nasz Leon może być pokłócony z Sandy. Są to dosyć młode osoby, więc wiecie, no takie dziecinne igraszki między nimi mogą istnieć. Natomiast jeżeli chodzi o jego relacje, to być może powiązane jest jeszcze z 8-bitem, no bo hello, 8-bit jest chodzącą maszyną do gier, on jest małym chłopczykiem, więc No, samo się nasuwa, że chętnie by sobie na takim 8-bicie pograł. A wracając właśnie do naszej Piperki, jeżeli chodzi o jej związki, to istnieją dwie opcje. Albo Mortis, albo Brock. Dajcie znać, co wy myślicie. Jeżeli byłaby z Mortisem, no to byłaby szansa, że Penny byłaby ich córką, także tutaj taki ciekawy krosik byłby między nimi. Natomiast jeżeli chodzi o zwierzęta, to mamy jeszcze takiego fajnego zadymiarza, takiego fajnego awanturnika, a mianowicie pana P. Jak dobrze wiecie, on pracuje w hotelu. Jednak o nim dużo informacji nie wiemy. Wiemy, że prawdopodobnie przyjaźni się z innymi zwierzętami, bo prawdopodobnie wszystkie te klasy są ze sobą albo zaprzyjaźnione, albo niektóre klasy mogą być ze sobą pokłócone. Oczywiście mówiąc klasy, mam na myśli roboty, a magicy, a właśnie zwierzęta i tak dalej. I jeżeli chodzi o naszego pana P, no to w sumie wiemy, że o jednym jego jedynym w sumie związku, czyli związku z naszym Gale'em, czyli tym nowym zadymiarzem chromatycznym, który również razem z nim pracuje w hotelu. Mamy jeszcze jednego zadymiarza, a mianowicie na niego, czyli zadymiarza, który już niedługo będzie wychodził do gry. Jest to zadymiarz prawdopodobnie Rico X Pan P, coś takiego to jest połączenie, ale jest to robot, więc spokojnie, oni tam nic nie mieli między sobą. On został stworzony. Pewnie projektowany był przez Jessie, był wzorowany na Rico i robotach pana P, no bo sami zobaczcie, że jego ciało to jest taka głowa naszego Rico, a jeżeli chodzi o jego robocika, no to jest taka lepsza wersja dronów naszego pana P. A jak już mowa o dronach naszego pana P, no to skoro Jessie je prawdopodobnie tworzyła, no to pewnie z panem P się przyjaźni. Albo inna opcja jest taka, że pan P po prostu zamówił u niej te roboty i ona dla niego je stworzyła. Czy jeszcze o czymś powinienem wam powiedzieć? Cóż, myślę, że jeszcze możemy zwrócić sobie na związek między naszym Karlem, Dynamike'iem a Jackie, czyli trzema zadymiarzami, którzy są górnikami, pracują w kopalni i razem zdobywają klejnoty. Więc to są przyjaciele z pracy i prawdopodobnie nasz Dynamike, z uwagi, że ma podobne moce do Barleya, jest jego przyjacielem. A zresztą Barley też jest właśnie, tak można powiedzieć, że wywodzi się z rodziny Junkerów, bo został przez nich stworzony, więc tutaj ta relacja jest bardzo prawdopodobna. Możemy sobie tutaj jeszcze wymienić kategorię piratów. Do piratów należałaby taka Penny, taki Daryl, nawet Karla można by tam zaliczyć, chociaż jest górnikiem, ale być może kiedyś był z piratami lub teraz jest związany z piratami. Niestety przestrzeń czasowa jest nie do określenia. I tutaj w sumie jeszcze mamy takiego Kolcika i kilka innych zadymiarzy, takich jak Poco oraz nasz Colt. Jednak czy historia ta z bycia piratami jest teraz, czy była kiedyś? Nie wiadomo. Jednak wiadomo jest to, że mają ze sobą związek taki, że pracowali w jednym, można powiedzieć, fachu, chociaż najlepszą robotą bycie piratem to chyba nie jest. Relacje, relacje, relacje. Czy jeszcze jakieś relacje między zadymiarzami mamy? Jeżeli o czymś zapomniałem lub macie jakieś teorie, to piszcie na dole w komentarzu. Według mnie może być jeszcze taka jedna relacja, jeżeli Bo i Rosa nie są razem, to w takim wypadku Nita mogłaby być właśnie wrogiem naszego Colta, ponieważ z screenów, które dawali nam na początku Supercell, z właśnie takich zwiastunów pierwszych gry, mogliśmy wywnioskować taką sytuację, że Bo i nasza Nita są ze sobą pokłóceni, bo prawdopodobnie, nawet w fabule o tym wspominałem naszej gry, że Bo i Nita należą do odrębnych plemion, które są ze sobą pokłócone z uwagi, no w sumie pewnie dlatego, że Bo jest bardziej takim ala tradycyjnym plemieniem, a Nita już tak bardziej mistycznym, magicznym, no bo hello, hodują sobie chowańców typu właśnie misiek Nity. I właśnie, jeżeli chodzi już o chowańców i o miśka Nity, no to w sumie jest tutaj powiązanie z Mortisem, ponieważ Mortis wskrzesza postacie, a dobrze wiemy, że misiek Nity pewnego razu sobie niestety, ale zdedał i musiał być wskrzeszony, a jedynym wskrzesicielem był właśnie nasz Mortis, dlatego prawdopodobnie może i Nita nie jest przyjaciółką naszego Mortisa, ale zawdzięcza mu życie swojego przyjaciela, przez co są na pewno ze sobą w jakiś sposób powiązani. Nie jest to przyjaźń, ale coś bardziej ala, no jestem mu coś winna, może kiedyś mu jeszcze przy czymś pomogę, bo zrobił dla mnie coś naprawdę wielkiego. Jestem mu za to bardzo wdzięczna. Taka jest między właśnie nimi relacja. Jeżeli chodzi o automatowe klimaty, to możemy sobie tutaj jeszcze wrócić do robotów i do naszego Rico i 8-Bita. Według mnie to może być najlepsza para przyjaciół z tych robotów, ponieważ oboje są związani tak jakby z rozrywką. 8-Bit jest konsolą, na której można grać, a nasz Rico ma w środku siebie tak jakby zabawki, które można z takich automatów wyciągać za monetki. Sami zresztą pewnie wiecie, o czym teraz mówię. Nie pamiętam, jak to dokładnie się nazywa, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi tutaj chodzi i to powiązanie czyni ich prawdopodobnie swoimi najlepszymi kolegami. Jeżeli chodzi o throwerów, to do tego Dynamike'a i w sumie naszego Barleya można by tu dorzucić jeszcze Tika, który również może być ich przyjaciółmi, no bo sami zresztą wiecie, że throwerzy trzymają się razem i według mnie kategoria każda trzyma się razem ze sobą, chociaż te kategorie czasami są u niektórych zadymiarzy podwójne lub potrójne, więc tutaj u niektórych są po prostu te relacje bardziej rozwinięte. A więc myślę, że to byłoby na tyle. Nie wiem, czy jeszcze coś tutaj mógłbym dodać, czy coś pominąłem. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał, że jest bardzo rozbudowany i że wszystkiego tutaj, co chcieliście, się dowiedzieliście. Oczywiście jak chcecie więcej takich filmów, to zostawiajcie tutaj łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi na kanale, to strzelajcie w suba. Przypominam o konkursie. W opisie macie oczywiście linki do kanałów pozostałych twórców, z którymi robię ten konkurs. Wygrywajcie.
No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie, jak zwykle o godzinie 12. A i PS, pamiętajcie, że to jest tylko teoria i wszystko, co tutaj powiedziałem, nie musi być prawdziwe. Jest to moja teoria, a jeżeli wy macie jakieś inne zdanie lub myślicie o innych relacjach, to napiszcie, jakie to są relacje i dlaczego tak uważacie. Być może jeszcze kiedyś do tego tematu powrócimy. A teraz już się naprawdę żegnam, także trzymajcie się, no i hej!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear.